Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Polek, a dzisiaj ze mną
Dominik.
Dominika. Dobrze znany z mojego kanału, gdyż z nim tylko nagrywam Rocketa. <laughs> Nie?
Aha. Oczywiście.
No i jeszcze Ferrari był przez jakiś czas, ale to był jakiś czas. Nie? Ja jadę.
Jedziesz.
O! Dawaj, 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 bij to, bij to, chociaż jeden. Jest!
Jadę, zostań.
Siebie.
Kurde, nie tak uderzyłem. Bierz to. Ale do, dobrze wziąłem, bo on już był.
No, dobrze.
Piotrek, ale mi podjechali za blisko.
Ale nawet, ja, ty mnie nawet nie dotknąłeś.
Report.
Ja ciebie nie dotknąłem.
Jadę, jadę, jadę.
A ja, ja też.
Albo jedź. Jadę.
Może lepsze wydanie, podanie się zrobiłem.
Z- Zrąbałem totalnie.
Przeze mnie, czy twoja wina?
Sam zrobię, moja wina to było sobie. Biorę.
Dobra.
Biorę. Ale wziął mi to.
Wysoko.
Podbiłem mu to specjalnie.
Dobra, ja czekam na turbo. Dawaj turbo.
Biorę ich, robię. Nie udało mi się.
Dobrze.
Bierz to, bierz to, bierz, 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 bierz. Dobrze. Super. Tylko, że aku akurat utratę dostałem.
No to nie...
Cofnąłem to przez przypadek.
Mhm.
Ale naprawiam już błąd.
No i ładnie.
Hmm. Na sto czterdzieści pingu zrobiłem to. Jedziesz.
Powinieneś im to zgłosić, że masz duże pingi. Wiesz?
No, jadę. <laughs> Wziąłem mu boosta jeszcze.
Chyba że już niedługo kończą budowę tego światłowodu.
O, no właśnie, to jest to.
Kończą?
No.
Sorry. A nie, to ten typ.
<laughs> Bierz, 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 bierz to.
Nie, ja właśnie czekam, nie, nie, nie. O, panie.
Biorę boosta, biorę boosta.
Dobra, dobra.
Bieraj. Bieraj. Dobrze. Jadę. Oj, oj.
No chyba nie bardzo.
Jadę. Nie, jest.
<laughs> Teraz mamy, teraz mamy jakiegoś farta, nie?
Utratę miałem akurat. Utratę mam, uważaj. Podjedź, wyjedź, wyjedź, wyjedź. <laughs> Wyjeżdżaj, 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 bo mam utratę.
Ale fart, ty!
Jest. Na utracie.
Kurna. Aż mi się klawiatura usunęła.
<laughs>
O ja pitole.
Na utracie.
Ty, powiedz mi, yy, ty wiesz, jak wyglądają maszyny do pisania z lat osiemdziesiątych?
No.
Takie z okrągłymi klawiszami, nie?
No tak, jadę.
No i ja taką znalazłem do kompa. Z podświetleniem i wszystkim.
To first.
I mi się ona tak...
Bie-, wyjedź, wyjedź, wyjedź.
Ona tak mi się podoba, że... Chyba sobie kupię, nie? Ale będę musiał zamówić od pana Chińczyka, bo w Polsce zgadnij ile za taką.
Dwa tysiące.
Tysiąc. Bo ona, około tysiaka, nie? Nie gadaj, że to wpada. O.
Padłem.
A zgadnij ile od pana Chińczyka.
Dwieście, trzysta.
sto pięćdziesiąt.
No.
W maksymalnej cenie, nie? <laughs> Ona mi, ona tak ładnie wygląda.
Jedziesz.
Naprawdę mnie kusi, żeby ją kupić, nie? A tą moją obecną dać do stanowiska z kierownicą, bo tam nie działa mi klawiatura.
Nic, ale się bawię.
No, a przedtem nie mogę się tak bawić.
No nie, bo...
<laughs> O.
No.
No to jeszcze jest jeden meczek i będzie podziękowanie.
No, oczywiście.
osiem balonów, a ty?
A to ile balonów?
Yy, czekaj. Yy, dziewięć.
O. Dobra. To. Szukamy czego następnego meczu.
One, one more.
One more time. Ty, jest taki sam zestaw jak przedtem.
O nie. Znowu Tadek. Ty, to są te chyba znowu.
Nie, inni. Chyba.
Jedź.
Kurna, turbo mi się nie, nie, nie zrobiło.
Jadę.
Muszę zapamiętać, że czarny to ty. Bo przedtem blokowałem.
Jedź, jedź, jedź.
Wiem.
Kulaków jest trudno, pamiętaj. Jadę. Nie, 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 wracaj, wracaj.
Jak wracać, jak on tu? Ja nie, za nisko byłem.
Zostaw, dobra. Jadę.
Dobra, ja stoję.
A, to wyjął znowu. Jedź, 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 jestem. Jedziesz tym, jedziesz, kontynuuj to. Jadę.
Ładnie, ładnie, ładnie. Niżej. Bo ja nie umiem z takich wysokich wyjmować. Wiesz?
Jak leci?
Idealnie na mnie. Ją zablokowałem.
Ja jadę. Pomogłem.
Zablokowałem ją. No i... O. No i <laughs> jest. Bierz to.
Nie mam, nie mam boosta.
W rogu jest lewy.
Oni się kłócą o piłkę, super.
Tak, tak samo jak my czasem.
Jedź.
Jadę.
Dobrze, jadę, jadę. Ale mnie wyrąbał.
Wyjeżdżam.
Trafiłeś?
Tak, tylko że ona poleciała w górę.
Jadę.
<laughs> Ale żebym porobił. Przepraszam, moja wina.
To powiedz, że się ich porobił.
Ty kojarzysz miejscowość Jarosław... Jarosewicze, czegoś tak?
Jarosławice? Nie.
No tam gdzieś nad morzem.
Nie.
Około...
Jarosławiec.
No właśnie, Jarosławie, sorry.
To to trzeba tak od razu, no kojarzę.
Yy, no to... Albo ci powiem poza odcinkiem.
Nie, nie dałem im.
No to będzie dobry pomysł. Żeby to powiedzieć poza.
Nie, jeszcze nie trafiłem.
A chciałem jechać, to wiesz?
Jest.
Ja nie mogę.
Udało się. Okienko.
No, masz nowy ten. Tło.
No, przed chwilą dostałem.
<laughs>
No, prawie okienko.
Ty nim wbiłeś piłkę.
Jadę.
Mhm. Ale wracając do tamtej klawiatury, co ci mówiłem.
No.
Ciekawe jestem, jakby to było z graniem. Czy to byłoby na, na, na jakiej wysokości? Czy dużo łatwiej bym miał, czy albo ciężej właśnie z tym do grania, nie? Co?
Jedź.
Ty, on ma jakieś turbo. Albo miałem lega. Oj, przepraszam.
Jadę. Wyjeżdżasz?
Stoję.
Wyjedź, jedź, jedź. O Jezus.
No, no to, żebym wyjechał.
Bo ja bym ciebie uderzył.
A jeżeli ktoś z was ma taką właśnie klawiaturę, napiszcie oczywiście yy, w opisie, w tym komentarzu, jak ona się sprawuje. No i
Jedź, jedź, jedź.
generalnie skąd macie ją? Ja jak nie zapomnę, to rzucę link, skąd ja mam zamiar jakby co ją kupić. Więc
Busta ja, busta jadę.
właśnie chciałem też jechać po prostu.
Tak, jedź.
Nie, już stoję.
Nie, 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 nie. Jedź.
W, je, w niego trafiłem, uwierzysz?
Mm.
Jakby on mnie nie zablokował, to bym ją wybił, nie? Naprawdę, bym ją wybił.
No. Jadę.
Dobrze.
Jest, jest.
A jakby to wpadło.
Co? Utratę mam, więc uwaga.
Mhm. Dobra, dobra. To co, wolisz stać na bramce?
Nie wiem, próbuję na razie tu grać. Uważaj tylko ty, to jest tylko twoja... Teraz. Biorę, spróbuję tu wziąć.
Bierz na machę i jedziesz.
Kurde, tu się tak nie da na machę.
Dobra, weź wróć na bramę.
Jedź, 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 jedź.
Ja jadę.
Jadę.
Idealnie. Według mnie to...
Jedź w to.
Według mnie to było...
Jedź.
Nie mam turba.
Wziął mi. Gdzie jesteś? Jest, jest, bierz to, jest.
Przy piłce.
Ja! Gdzie moje boost?
Jak to leci, bo nie widzę.
Jest, jest. Nie.
Ale ja zrobiłem idealnie fikołka, żeby ją wbić.
Ej, nie, nie, nie daj, dobra.
Wiem, wiem, wiem.
Piotrek, kurde.
No myślałem, że zdążysz się obrócić.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dobra, to teraz nie ma czasu na pogawędkę.
Aha. To.
Dobra.
Bliziutko było. Maciutko, bliziutko.
Te, bliziutko. Ale co? On, on jest odpalony.
Stoję na bramie. Jechać?
Nie, zostaw, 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 zostaw.
Na tej nie, nie ma, nie dotknąłem.
Nie, zrąbałem. Możemy to przegrać.
Nie.
Wyjazd.
Nie, gdy ja jestem na bramie. Nie?
Uważaj. Siedzi. No.
Ej, dobra. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie i co? No i zapraszamy was do następnego odcinka, który nie wiem kiedy będzie. Także o, nagroda P D
Także do zobaczenia.
i do następnego. Cześć.
Cześć.